Nasza skóra zawiera blisko 20% całej wody zawartej w organizmie. W skórze właściwej jest jej 70%, a w naskórku około 15%. Tracimy wodę przez naskórek. Jest to określane jako transepidermalna ucieczka wody, w skrócie TEWL. Jej ilość jest zależna od wieku, płci, temperatury skóry, potliwości, stanu emocjonalnego, stanu zdrowia i również od czynników zewnętrznych, takich jak wilgotność i temperatura powietrza. Na ilość traconej wody mają wpływ dwa czynniki. Stan płaszcza hydrolipidowego, który znajduje się na powierzchni naskórka i zapobiega nadmiernemu odparowywaniu wody, i naturalny czynnik nawilżający, określany w skrócie jako NMF. Jest to mieszanina związków chemicznych, która znajduje się w rogowej warstwie naskórka i zapobiega nadmiernemu odwodnieniu. Na tym zdjęciu widzicie porównanie skóry zdrowej i skóry uszkodzonej. Zaburzenie tych czynników prowadzi do odwodnienia skóry. A czym się różni skóra sucha od odwodnionej? O tym w następnym filmie.